Cześć! Witam Was w czytelniczym podsumowaniu stycznia. Był to dobry miesiąc pod względem ilościowym, ale pod względem jakościowym, no to już nie jest tak dobrze. I jak zwykle będę o książkach mówiła chronologicznie i pierwszą książką, jaką skończyłam w styczniu, był to pierwszy tom Bobiverse, czyli Nasze imię Legion, nasze imię Bob. Bardzo liczyłam, że mi się ta książka spodoba, a niestety tak nie było. Mamy tutaj historię Boba, który stoi na czele jakiejś firmy technologicznej, a że jest dość majętnym człowiekiem, to wykupuje sobie taką usługę, że kopiuje swoje ja, swoją jaźń i tak jakby robi save'a na komputerze własnego siebie. A że zaraz krótko po tym umiera, zostaje potrącony przez samochód, to zostaje w przyszłości obudzony przez rząd, no, amerykański, tylko ta przyszłość nie wygląda tak, jak Bob by się spodziewał, bo gdyż Stany Zjednoczone mają na własność wszystkie te save'y, wszystkich tych ludzi, którzy są jakby zamrożeni w komputerze i Bob zostaje wysłany w kosmos po to, aby znalazł kolejną planetę, aby ludzkość mogła na niej zamieszkać. Kolejną, w sensie kolejną po Ziemi. Bob podróżuje po kosmosie, on się klonuje, jeden Bob robi eksplorację, inny Bob walczy, no bo nie tylko Stany Zjednoczone wysyłają swoich wysłanników, ale też Brazylia, a że wszystkie te kraje są w stanie wojny, no to też ci wysłannicy są do siebie nastawieni agresywnie. Pomysł na fabułę jest genialny, ale problem polega na tym, że napisał to inżynier, a nie pisarz i bardzo w tej książce to widać, bo ta książka jest nienapisana. To się czyta jak taki szkic roboczy powieści, bo na przykład w tej książce praktycznie nie ma dialogów. Tylko narrator nam mówi, że taka osoba spotkała taką osobę i z ich rozmowy wyniknęło to, to i to. A ja bym wolała to zobaczyć. Wolałabym przeczytać dialog między tymi osobami i powiem Wam, że im jestem starsza, im więcej książek przeczytałam, tym bardziej sobie zdaję sprawę, że ghostwriterzy są potrzebni w tej branży. Że jest zapotrzebowanie na takie stanowisko, bo gdyby tą książkę napisał autor, współpracując z jakimś pisarzem, z kimś, kto umie czytać, z kimś, kto umie pisać, to wydaje mi się, że to by była bardzo dobra powieść, a tak Ciężko mi jest to nazwać gotową powieścią. To jest gdzieś w pół drogi. I dalej przeczytałam Agatę Christie i będzie to Tajemnica Gwiazdkowego Puddingu. I powiem Wam, że jest to zbiór opowiadań, gdzie niestety zaczynamy od najlepszego w tym zbiorze, a z każdym kolejnym jakość dość spada. A to ostatnie, gdzie niestety naszą główną bohaterką jest panna Marple, moim zdaniem jest najgorsze. Nie tylko w tym zbiorze, ale też ze wszystkich tworów, jakie przeczytałam, które wyszły spod pióra tej autorki. Powiem tak, dla fanów ciekawostka. Jeśli przeczytaliście wszystkie książki Agaty oprócz tej, no to oczywiście sięgnijcie. Ale normalnie to bym sobie odpuściła. To nie jest coś, co musicie przeczytać. Okej, dalej przeczytałam Żelazną Wdowę i ja na temat tej książki mam całego vloga. Nie będę się tu powtarzać, odsyłam Was do filmu. Ale kiedy czytałam Żelazną Wdowę, to słuchałam książki Isabel Allende Dom Duchów. Jest to opowieść rodziny Trueby o tym, jak familia dochodziła do wielkiej fortuny, jak tą fortunę traciła, kto w kim się kochał, kto z kim się żenił, komu się rodziły dzieci, jakie dzieci. No i jak w takich opowieściach mamy w tle jakąś przemianę polityczno-społeczną. I tak naprawdę opowiadając tą fabułę, gdybym zmieniła tylko nazwisko, to opowiedziałabym Wam o 100 latach samotności, bo ciężko tutaj nie zauważyć, że ta książka jest bardzo podobna do książki o rodzinie Buendia. Ale moim skromnym zdaniem 100 lat samotności jest lepiej napisane i gdybym miała do wyboru to, czy 100 lat samotności, to zdecydowanie bym wybrała książkę Marqueza, bo to nie była zła powieść, nie mogę powiedzieć, że nie, ale to jest jedna z takich książek, która ze mną nie zostanie. Ja już ledwo pamiętam, co tam się działo, a podejrzewam, że za pół roku ja w ogóle zapomnę, kim był Trueba. Dobrze się bawiłam, ale niestety to dla mnie było zwykłe czytadło, ale nie mogę nie zauważyć, że te książki mają przepiękne okładki, a mówię książki, bo właśnie, jeśli wiecie, to możecie mi zostawić komentarz, gdyż Dom Duchów to cykl, który napisała Isabel Allende, ale Lubimy Czytać mówi, że Dom Duchów to jest pierwszy tom, a Goodreads twierdzi, że Dom Duchów to jest ostatnia, trzecia część. Podejrzewam, że można to czytać na wyrywki, że są te tomy ze sobą jakoś luźno połączone, coś jak Świat dysku Pratchetta. Dalej przeczytałam Mexican Gothic. Znowu tą książkę czytałam we vlogu, więc nie będę się powtarzać i znowu Was odsyłam do filmu.
Ale przesłuchałam Zwiadowców i jest to tom szósty, Oblężenie Makindoe, a ja zawsze mówiłam Macindoe, więc no cóż, przemilczmy. Ten tom jest ścisłą kontynuacją tomu piątego. Will odbija zamek, w tym swoją ukochaną. Oczywiście wiemy, że wszystko dobrze się skończy. Ja przy tym tomie naprawdę dobrze się bawiłam. To jest taka czysta, niezobowiązująca rozrywka. I dalej znowu mam coś, co czytałam we vlogu, czyli I tak właśnie przegrywasz wojnę czasu. No, nie będę się powtarzać. Ta sama historia. I dalej mam bardzo dziwną książkę i wciąż nie wiem, co o niej myśleć, bo jest to ostatnie stadium Niny Leak, wydawnictwo Pauza. I mamy tutaj historię 50-letniej, około 50-letniej kobiety, która jest lekarką i jest lekarką pierwszego kontaktu, lekarzem rodzinnym, ale to nie do końca jest taki lekarz rodzinny, który funkcjonuje w Polsce, ponieważ ona na przykład wykonuje badanie ginekologiczne oraz drobne zabiegi chirurgiczne, jak na przykład wycięcie znamiona albo wiecie, takie coś drobnego. Nie robi na przykład operacji. No i ta nasza główna bohaterka rozstała się z mężem i pomieszkuje w swoim gabinecie w przychodni. A rozstała się z tym mężem, ponieważ miała romans. Ta książka tak naprawdę dzieje się na dwóch płaszczyznach, bo ona opowiada te swoje miłosne perypetie, które notabene są bardzo nudne i ma różne przemyślenia na temat tego, jak funkcjonuje społeczeństwo, na temat swoich pacjentów. Ludzie często o tej książce mówią, że ona jest błyskotliwa. A propos właśnie tych przemyśleń, które ma nasza główna bohaterka. Ja niestety się z tym nie zgadzam. Dla mnie to były pseudointelektualne wynurzenia alkoholiczki, bo nasza główna bohaterka ma problem z alkoholem. Ona też tego nie kryje, ona opowiada, ile tego alkoholu pije. Ciężko jest tutaj nie zauważyć, że to, co ona robi albo jak mówi o tym alkoholu, to są takie typowe zagrywki alkoholika. To się jakoś nazywa, to ma swoją nazwę, są mechanizmy uzależnieniowe. Nie wiem, bo tak jak mówię, ja się na tym nie znam, ale wiem, że tutaj autorka, opisując ten wątek alkoholowy, musiała zrobić bardzo dobry research, bo jest to takie bardzo relatable, że tak powiem. A jej te przemyślenia to są takie zgorzkniałości. To jest, wiecie, że świat jest okropny, ludzie są źli i w ogóle wszystko jest beznadziejne i w ogóle do zaorania, bo do niczego to się nie nadaje. Ja zdaję sobie z tego sprawę, że są ludzie, którzy myślą w taki sposób jak główna bohaterka, ale jeśli by zrobić krok wstecz i spojrzeć na to, kim ona jest i jakie ma przekonania, to nagle dowiadujemy się, że jest to kobieta, która jest szalenie nieszczęśliwa, która jest uzależniona, która zamienia jedno uzależnienie na drugie i która po prostu ma takie zgorzkniałe myśli, nie dlatego, że ona, wiecie, nie wiem, przeanalizowała jakieś dane, tylko po prostu widzi płaczące dziecko, więc mówi, że wszystkie dzieci są głupie i w ogóle, bo tak. Dlatego mówię, że nie wiem, co o tej książce myślę, bo z jednej strony może to jest moja nadinterpretacja i ta książka po prostu ma być taka, w sensie te wynurzenia tej głównej bohaterki po lampce alkoholu, to faktycznie to są wielkie przemyślenia autorki i ona w to wierzy. Albo może ta moja interpretacja jest bliższa prawdzie. Podejrzewam, że nigdy się nie dowiemy. Ale to, co muszę powiedzieć, że ciężko mi się tej książki słuchało, bo bardzo, ale to bardzo nie lubię głównej bohaterki. Mimo tego, że mam jakąś tam empatię w stosunku do niej, no to jest jedna z bardziej nielubianych literackich bohaterek, jakie kiedykolwiek spotkałam w książce. Wiem, że się za dużo nagadałam przy tej jednej książce, ale po prostu musiałam to z siebie wyrzucić. Okej, dalej mam coś, co mnie zaskoczyło bardzo pozytywnie. Będzie to Sanderson i możecie się zastanawiać, dlaczego pozytywnie zaskoczyło, skoro ja tego autora bardzo lubię. A to dlatego, że jest to Rytm wojny, część pierwsza, czyli pierwsza połowa czwartego tomu. I normalnie te pierwsze części, te pierwsze połówki tych ogromnych tomów są dosyć nudne, bo one dopiero nam rozkręcają całą fabułę. A tutaj tak nie mamy, bo tutaj między tym tomem a końcówką trzeciego tomu mija rok. Tutaj spotykamy naszych bohaterów, kiedy oni już coś robią, kiedy już jakaś akcja się dawno zawiązała i my ich spotykamy gdzieś w pół drogi i my ich obserwujemy, jak coś wynaleźli, są w trakcie jakiejś misji, coś tam załatwiają, więc pierwszy raz nie mogę powiedzieć, że pierwsza połówka była nudna.
Powiem Wam, że ten miesiąc był dość takim miesiącem komiksowym i w końcu mi się udało skończyć 3 tomiki mangi i będzie to Spy Family. No nie będę tego kontynuować, ale manga nie była zła. Mamy tutaj trzech bohaterów: szpiega, płatną zabójczynię oraz dziecko z przytułka, które czyta w myślach, i oni wszyscy udają w świecie rodzinę. Po to, żeby wykonać misję, po to, żeby mieć rodziców, po to, żeby rodzina się nie czepiała, siostro, córko, kiedy wyjdziesz za mąż i tak dalej, i tak dalej. Oni po prostu udają tą rodzinę, żeby było im wygodniej, ale w trakcie tego udawania, no, zaczynają pałać do siebie uczuciem. I faktycznie ta manga jest śmieszna. Były takie momenty, że faktycznie śmiałam się w głos. To nie było na tyle fascynujące, żebym chciała to kontynuować. Cieszę się, że to przeczytałam, ale nie mam ochoty kupować kolejnych tomów. I ostatnia pozycja, i również to będzie komiks, bo będzie to Domestic Fluff. Anna Krztoń go narysowała, a Weronika Łodyga napisała scenariusz. I ogólnie polecam ten komiks, jeśli czytaliście Hurt Comfort, bo tutaj mamy tych samych bohaterów i Magda, która była postacią drugoplanową w Hurt Comfort, tutaj jest na pierwszym planie. Ogólnie jest to historia młodej dziewczyny, która dowiaduje się, że jej ojciec, który rozszedł się z jej mamą, będzie miał dziecko. Czuje się zraniona, czuje się pokrzywdzona, boi się i ta historia jest właśnie o emocjach, jest o emocjach Magdy, jak ona sobie z tym radzi. To, co w ogóle mnie fascynuje, to to, że wszystkie książki Weroniki Łodygi są o relacjach rodzinnych, ale takich relacjach niełatwych. I tak jak jej twory są adresowane, są przede wszystkim dla tych młodszych czytelników, w sensie dla nastolatków, tak uważam, że naprawdę z powodzeniem może to przeczytać mama, tata, wujek, ciocia, babcia. W sensie to jest tak uniwersalna książka i taka tchnąca ciepłem i dobrymi emocjami, że dorosły czytelnik też może mieć z tego, może mieć frajdę po prostu. Ja się bardzo dobrze bawiłam, bardzo lubię tą autorkę, to jak ona podchodzi z takim, wiecie, wyrozumiałością do swoich czytelników. No i to, że Tej książki są takie pełne nadziei, a wydaje mi się, że w tym strasznym świecie czasami warto przeczytać książkę o nadziei. No, to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten filmik nie trwał nie wiadomo ile, bo ostatnio mam taki plan, żeby te filmiki trochę tak pościskać, w sensie, żebyśmy tutaj nie kiśli i żebyście nie oglądali mojej twarzy przez, nie wiem, 20 minut, no bo nie czarujmy się, kto by chciał to oglądać, ok? No i co? W opisie tego filmu znajdziecie mojego Goodreadsa, mojego Instagrama oraz link afiliacyjny do księgarni GW Foksal i widzimy się w następnym. Cześć!